Załóżmy, że mamy takie trzy równania różniczkowe niejednorodne drugiego rzędu. Pierwsze y bis od t plus p od t razy y prime od t plus y prime plus q od t razy y równa się g od t. Jego rozwiązaniem jest psi od t. Drugie równanie, ten, ta sama lewa strona, czyli y bis plus p od t y prime plus q od t y równa się h od t i jego rozwiązaniem jest jakaś funkcja eta od t. No i trzecie, znowu ta sama trzecia strona, y bis plus p od t y prime plus q od t y równa się g od t plus h od t. Zauważmy, że ta prawa strona jest sumą tych prawych stron w tych poprzednich równaniach. Wówczas jest takie twierdzenie, które mówi, że rozwiązaniem tego równania jest suma rozwiązań tamtych równań, czyli psi od t plus eta od t. W przypadku, gdy p od t i q od t są funkcjami stałymi, no to możemy to, to twierdzenie połączyć z twierdzeniem właśnie z metodą współczynników nieoznaczonych i rozbić właśnie takie bardziej skomplikowane równanie na dwa prostsze, dla nich znaleźć rozwiązania metodą współczynników nieoznaczonych, następnie je dodać i będziemy mieć rozwiązanie tego bardziej rozbudowanego tutaj równania. Ok, więc teraz mamy taki przykład. Y bis plus pięć y prime plus sześć y równa się cosinus t plus sześć e do minus dwa t. Chcemy rozwiązać to równanie różniczkowe. No i właśnie, zgodnie z naszym twierdzeniem możemy to rozbić na rozwiązanie dwóch prostszych równań. Y bis plus pięć y prime plus sześć y równa się cosinus t oraz y bis plus pięć y prime plus sześć y równa się sześć e do minus dwa t. Korzyścią z tego, z takiego rozbicia jest to, że teraz te nasze funkcje po prawej stronie no, są tej postaci, co trzeba, żeby można było zastosować metodę współczynników nieoznaczonych. No bo co, w tym pierwszym przypadku właśnie mamy cosinus t. Przypomnijmy, w metodzie współczynników nieoznaczonych. Działało to tak, że jeśli nasza prawa strona była w postaci w jakiś wielomian w od t razy cosinus beta t plus inny wielomian p od t razy sinus beta t razy e do alfa t, no to właśnie, no to, to, to wtedy można było zastosować metodę współczynników nieoznaczonych. Tu po pierwsze widzimy, że nasz wielomian p od t to jest równy zero, wielomian w od t jest równy jeden, naszą betą jest jedynka, a naszą alfą, no tutaj nie ma e do alfa t, więc po prostu alfą jest zero. Co oznacza, że nasza stała kontrolna sigma jeden, o powiedzmy, że to są wszystko jedynki, sigma jeden jest równa po prostu i. Teraz potrzebujemy też tutaj e, tych miejsc zerowych, czy tam pierwiastków naszego wielomianu charakterystycznego, który ma postać lambda kwadrat plus pięć lambda plus sześć. No i co to jest? No to można tutaj w sumie nawet łatwo zgadnąć, że to jest lambda plus dwa razy lambda plus trzy, co oznacza, że nasze, nasze właśnie, nasze pierwiastki tego wielomianu, no to lambda jeden to minus dwa, lambda dwa no to jest minus trzy. Widzimy, że sigma jeden nie jest żadnym z tych pierwiastków, w związku z czym rozwiązanie tego równania różniczkowego jest w postaci phi od t równa się a razy cosinus t plus b razy sinus t. No i teraz pozostaje nam to już phi od t tylko podstawić do naszego równania, czyli co? Phi prim od t musimy wyliczyć, no to to będzie e, pochodna z cosinusa to jest minus sinus, czyli minus a sinus t e, plus b cosinus t. E, no i phi bis od t, no to co będzie? No to tu będzie minus a cosinus t i tutaj minus b sinus t. I teraz wstawiamy do naszego równania, czyli będziemy mieć phi bis, no to minus a cosinus t minus b sinus t plus pięć razy phi prim od t, czyli będzie minus pięć a sinus t plus pięć b cosinus t, no i plus sześć y, czyli plus sześć a cosinus t plus sześć b sinus t. I my wiemy, że to ma nam dać wynik po prostu cosinus t. No dobra, to uporządkujmy to teraz. Cosinus t będzie razy minus a, dalej plus pięć b, plus pięć b i plus sześć a, plus sześć a. I to ma być równe cosinus t. Natomiast przy sinusie, no tutaj sinus przed nawias i mamy sinus t razy minus b, a tutaj dalej minus pięć a i jeszcze plus sześć b. I to ma być tutaj w takim razie równe zero, czyli ten pierwszy nawias, czyli dostajemy równanie, jeszcze tu uporządkujmy, dostaniemy pięć a plus pięć b ma być równe jeden a minus pięć a plus pięć b ma być równe zero, bo to aż się prosi o metodę przeciwnik, przeciwnych współczynników. Dodajemy, mamy dziesięć b równa się jeden, czyli b równa się jedna dziesiąta. No a a w takim razie a plus b, zauważmy, to są dwie dziesiąte, czyli a równa się też jedna dziesiąta. Czyli w takim razie nasze rozwiązanie tutaj phi od t jest równe jedna dziesiąta to było cosinus t, jedna dziesiąta cosinus t plus jedna dziesiąta sinus t. Ok, w takim razie chcemy teraz rozwiązać to drugie równanie, gdzie mamy sześć e do minus dwa t. Nasze h od t jest równe sześć e do minus dwa t. No to znowu tutaj zauważmy, e, nasza beta, beta dwa jest równa zero, no bo wtedy właśnie sinus znika, cosinus staje się jedynką. Nasz wielomian tutaj przy właśnie przy kosinusie to jest równy sześć, więc jest stopnia zero, więc nasze naszym wielomianem w rozwiązaniu też będzie jakaś stała. No i nasza alfa jest równa minus dwa, czyli nasza sigma, znaczy nasza alfa dwa, czyli nasza sigma dwa też jest równa minus dwa i jest jednym z pierwiastków wielomianu charakterystycznego, co oznacza, że nasze, no było phi, dobra, tam nie nazwałem tego phi jeden, oto możemy, dajmy na to dać chi od t. Nasze chi od t będzie tutaj postaci t do potęgi krotność tego pierwiastka, czyli to do potęgi pierwszej, razy a razy e do minus dwa t. Ok, no i to jest nasze chi od t. W takim razie teraz chi prim od t, pochodna tego, no to co to będzie a razy e do minus dwa t i plus t razy pochodna tego t razy a i tutaj razy minus dwa e do minus dwa t, czyli mówiąc krócej, e do minus dwa t możemy wyciągnąć przed nawias, a w nawiasie zostanie a minus dwa a t. No dobra. No i jeszcze phi bis od t chcemy, czyli pochodna z tego. No to pochodna z e do minus dwa t no to minus dwa e bez t, e do minus dwa t razy ten nawias a minus dwa a t plus i tutaj pochodna z tego nawiasu, znaczy o, e do minus dwa t możemy napisać, a pochodna z tego nawiasu to po prostu minus dwa a. No i w takim razie e do minus dwa t aż się prosi wyciągnąć przed nawias i wtedy w nawiasie co nam zostanie? Minus dwa a plus cztery a t.
i minus dwa a, czyli, czyli tak naprawdę e do minus dwóch t razy cztery a t minus cztery a. Ok, no dobra, no to w takim razie co? To w takim razie znowu podstawiamy do, do naszego równania różniczkowego, czyli to będzie e do minus dwóch t właśnie razy cztery a t minus cztery a, potem było plus pięć y prime, czyli plus e do minus dwóch t razy, i to razy pięć, czyli pięć a minus dziesięć a t, no i plus sześć y, czyli plus sześć t razy a razy e do minus dwóch t, czyli sześć a t e do minus dwóch t. E, Ok, ja bym od razu wyciągnął e do minus dwóch t przed nawias i wtedy w nawiasie co będziemy mieć? cztery a t minus dziesięć a t plus sześć a t, to to się kasuje ładnie. To z tym się kasuje i z tym się kasuje. I w nawiasie zostanie nam pięć a minus cztery a, po prostu a. I to my chcemy, żeby było ile równe, żeby jaka nasza tam funkcja była, po prostu, a gdzie to jest? sześć e do minus dwóch t. To ma być równe sześć e do minus dwóch t, skąd wniosek a równa się sześć. Czyli w takim razie nasze chi od t jest równe sześć t e do minus dwóch t. W takim razie rozwiązaniem naszego równania różniczkowego, tego no, będącego sumą tego podstawowego, czyli gdzie mamy równa się cosinus t plus sześć e do minus dwóch t, będzie funkcja właśnie suma phi od t plus chi od t, czyli to będzie jedna dziesiąta, o, wyciągnę przed nawias, razy cosinus t plus sinus t plus sześć t e do minus dwóch t. To jest równanie takie szczególne, natomiast równanie ogólne, no to jeszcze musimy wziąć pod uwagę nasz tutaj e, wielomian charakterystyczny, czyli, czyli właśnie nam pierwiastki wielomianu wyszły minus dwa, minus trzy, czyli rozwiązanie ogólne to będzie c jeden razy e do minus dwóch t plus c dwa razy e do minus trzech t plus sześć t e do minus dwóch t i plus jedna dziesiąta razy sinus t plus cosinus t. To będzie ogólne rozwiązanie naszego równania różniczkowego. Jeszcze jeden przykład, tym razem coś takiego. Y bis plus dwa y plus dwa y równa się sinus kwadrat t. Ktoś mógłby tutaj teraz zapytać, co to ma wspólnego z naszym twierdzeniem. Po pierwsze, to nie, tu nie ma żadnej sumy. Po drugie, sinus kwadrat t no nie jest funkcją tej postaci, co chcemy. No bo nasza funkcja tam nie przewiduje, że będziemy mieć sinus czy cosinus do jakiejś potęgi.
No, tak to wygląda w tej chwili, ale dzięki znajomości trygonometrii możemy sprawić, że tutaj jednak się będzie dało wykorzystać to twierdzenie. No bo właśnie, warto kojarzyć coś takiego, taki drobny układ równań, który mówi tyle, że cosinus kwadrat t plus sinus kwadrat t równa się jeden, to jest oczywiście jedynka trygonometryczna, a z drugiej strony cosinus kwadrat t minus sinus kwadrat t równa się cosinus dwa t. Eee, no, to jest wzór na podwojony cosinus. No i teraz jak od pierwszego równania odejmiemy drugie, to dostaniemy dwa sinus kwadrat t równa się jeden minus cosinus dwa t. Teraz możemy podzielić na dwa i dostajemy sinus kwadrat t równa się jedna druga minus jedna druga cosinus dwa t. I podobnie jakbyśmy dodali stronami, to byśmy mogli wyznaczyć cosinus kwadrat t. Więc to jest bardzo fajna rzecz, która na przykład pomaga właśnie w liczeniu, w liczeniu całki z sinus kwadrat czy cosinus kwadrat. Można też ją wykorzystywać, jak mamy wyższe, wyższe yy, potęgi jakieś cosinusa czy sinusa. No i też pomaga nam tutaj, bo w tym momencie dostajemy równanie różniczkowe y bis plus dwa y prim plus dwa y równa się właśnie jedna druga minus jedna druga cosinus dwa t i to już jest jak najbardziej równanie różniczkowe, które możemy rozwiązać metodą współczynników nieoznaczonych. A zacznijmy tutaj może od wielomianu charakterystycznego. Lambda kwadrat plus dwa lambda plus dwa, no to delta to będzie cztery minus osiem, czyli minus cztery, czyli widzimy, że będziemy mieć tutaj pierwiastki zespolone. No i co? No jakie one będą postaci? Minus dwa minus pierwiastek z minus cztery, no to jest, e, no to jest dwa i. No i to dzielimy jeszcze przez dwa, czyli minus jeden minus i. A drugi no to minus dwa plus dwa i przez dwa, czyli minus jeden plus i. Ok. Teraz no to oczywiście też rozbijamy na dwa równania. Pierwsze y bis plus dwa y prim plus dwa y równa się jedna druga i drugie y bis plus dwa y prim plus dwa y równa się minus jedna druga cosinus dwa t. Ok, no to tutaj sprawa prosta. W tym pierwszym równaniu nasza stała kontrolna sigma jeden powiedzmy to jest równa zero, to jest tylko wielomian. W tym drugim sigma dwa od razu widzimy, że to jest dwa i. Tak, tutaj alfa jest równa zero, bo nie mamy e do alfa t.
Widzimy też tutaj, że nasza stała kontrolna w żadnym przypadku nie jest pierwiastkiem wielomianu charakterystycznego, więc będziemy mieć tutaj proste rozwiązania. W pierwszym przypadku to będzie po prostu rozwiązanie postaci A. Nasze phi jeden od t równa się A. A w drugim przypadku phi dwa od t, w tym minus jedna druga cosinus dwa t, no to co widzimy? Alfa równa się zero, natomiast beta równa się dwa, czyli nasze równanie będzie postaci A razy cosinus dwa t plus jakieś b razy sinus dwa t. A może tu nazwę to A jeden, żeby się nie myliło, to nie jest to samo A. E, Okej. E, albo może po prostu C, bo nie będzie mi się chciało tego A jeden pisać. O. No dobra, no i sprawa jest prosta, szczególnie w tym pierwszym przypadku, no, no bo nasze phi jeden prim od t to będzie zero i to też będzie phi bis od t. No i jak podstawimy to do naszego równania różniczkowego, to dostaniemy po prostu a plus zero plus zero równa się jedna druga, czyli a równa się jedna druga. Ok, sprawa załatwiona. Teraz w drugim przypadku, no tu będzie trochę więcej roboty. Phi dwa prim, pochodna z tego, to co to będzie? Pochodna z kosinusa to minus sinus, ale tu jeszcze dwójka wyskoczy, więc będzie minus dwa c sinus dwa t plus dwa b cosinus dwa t. Ok. No a phi dwa bis to będzie znowu tutaj dwójka wyskoczy, więc się zrobi minus cztery c cosinus dwa t. Tutaj też dwójka wyskoczy, jeszcze minus się zrobi, czyli minus cztery b sinus dwa t. No jak teraz to podstawimy do naszego równania różniczkowego, no to co będziemy mieć? Będziemy mieć phi bis, czyli minus cztery c cosinus dwa t, minus cztery b sinus dwa t, dalej plus dwa y prim, plus dwa y prim, czyli minus cztery c sinus dwa t i plus cztery b cosinus dwa t. No i jeszcze plus dwa y, czyli plus po prostu nasza funkcja była postaci c cosinus dwa t, czyli plus dwa c cosinus dwa t plus dwa b sinus dwa t. A co tu można zrobić? Mi się wydaje, że coś tu fajnego można. A może jednak uporządkujmy najpierw. Czyli tu będziemy mieć w takim razie cosinus dwa t razy minus cztery, e, dalej plus cztery, minus cztery c plus cztery b i plus dwa c plus sinus dwa t i tutaj będziemy mieć minus cztery b, minus cztery c, no i sinus plus dwa b, plus dwa b.
Ok, no nie będzie aż tak super, jakbym chciał. Jak to uporządkujemy, to dostaniemy cosinus dwa t razy cztery b minus dwa c plus sinus dwa t i tutaj e, minus dwa b minus cztery c. E, no i co to ma być równe? To ma być równe e, minus jedna druga cosinus dwa t. To ma się równać minus jedna druga cosinus dwa t. Skąd wniosek, że współczynnik przy cosinus dwa t, czyli cztery b minus dwa c, ma być równy minus jedna druga. A przy sinusie, czyli minus dwa b minus cztery c, ma być równy zero. Ok, taki układ równań dostajemy. To drugie można od razu przez dwa przemnożyć, to będzie minus cztery b minus osiem c ma się równać zero. Dodać do pierwszego i się zrobi minus dziesięć c ma się równać minus jedna druga, czyli c ma się równać jedna dwudziesta. Podstawiamy do któregokolwiek, na przykład do drugiego i bo dostajemy minus dwa b minus cztery dwudzieste, czyli minus jedna piąta ma się równać zero, czyli dwa b ma się równać minus jedna piąta, b ma się równać minus jedna dziesiąta. Ok, no i w takim razie widzimy, że nasze phi dwa od t jest równe c było przy kosinusie, czyli mamy jedną dwudziestą cosinus dwa t minus jedną dziesiątą sinus dwa t. To jest nasze rozwiązanie tego równania, gdzie mamy minus jedną drugą cosinus dwa t. Rozwiązanie nasze całego równania, które mieliśmy, będzie sumą tych dwóch rozwiązań, czyli tutaj a wyszło po prostu, nasze phi jeden od t wyszło jedna druga, czyli jedna druga plus jedna dwudziesta cosinus dwa t minus jedna dziesiąta sinus dwa t. No i jeszcze równanie, rozwiązanie y, ogólne naszego równania różniczkowego. No to pamiętamy, jeśli mamy y, pierwiastki y, no, y, w, w naszego wielomianu charakterystycznego, które są liczbami zespolonymi, czyli tam alfa i alfa plus beta i są takiej postaci i alfa minus beta i, no to rozwiązania to jest cosinus beta t razy e do alfa t i sinus beta t razy e do alfa t. W naszym wypadku nasze, nasz tutaj, nasze alfa i beta jakie są? Nasze, nasze wie, współ t. Minus jeden, minus i i minus jeden plus i, czyli nasza alfa jest równa minus jeden, nasza beta jest równa jeden.
Alfa równa minus jeden, beta równa jeden, czyli tutaj będziemy mieć cosinus t, e do minus t plus, no i razy c jeden plus c dwa razy sinus t, e do minus t, i to jest rozwiązanie ogólne, plus to rozwiązanie szczególne, które przed chwilą napisaliśmy, czyli plus jedna druga plus jedna dwudziesta cosinus dwa t i minus jedna dziesiąta sinus dwa t. To jest rozwiązanie naszego równania różniczkowego. Ok, jedne tutaj muszę zrobić przeprosiny, mianowicie nonszalancja mi się włączyła, gdy wyszło bardzo proste rozwiązanie, gdy rozwiązywaliśmy to pierwsze równanie, phi jeden od t równa się a, że funkcja była takiej postaci, to a wyszło jedna druga, no i to było na tyle proste, że nawet się nie przyłożyłem do rozwiązania, no i nie napisałem porządnie tego równania, tylko stwierdziłem a, a plus zero plus zero ma się równa się jedna druga, a równa się jedna druga. Ok, więc nie bądźmy tacy jak ja, tylko zróbmy to porządnie, bo nasze równanie to y bis plus dwa y prim plus dwa y równa się jedna druga. Więc naszym phi bis od t jest zero, czyli mamy zero plus dwa razy phi prim od phi prim, które jest równe zero, plus dwa razy nasze phi od t, które jest równe jedna druga, czyli dwa razy i, znaczy nie, sorry, właśnie nie wiemy jeszcze, że to jest jedna druga, to jest a, czyli dwa razy a i to ma się równać jedna druga. No i moi drodzy, dwa a równa się jedna druga, czyli hello, hello, a równa się jedna czwarta. A wychodzi równa jedna czwarta i tutaj właśnie phi jeden od t jest równy jedna czwarta, co oznacza, że tutaj też powinienem to poprawić na jedną czwartą. I tutaj również jedna czwarta. No właśnie, więc e, tak, e, należy, że tak powiem, walczyć do końca, ponieważ nawet prosty przykład może sprawić, że yy, jeśli się do niego nie przyłożymy, to gdzieś tam pomylimy się jakąś drobną liczbę, no a szkoda z takiego powodu stracić jakiś punkt na kolokwium czy coś takiego. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.